Witam Was, moi kochani, dzisiaj zajmiemy się zrobieniem jakby stężeń, po prostu wzmocnień, na których musimy powiesić wieszaki dodatkowe, czyli na tej strefie tutaj musimy sobie przygotować konstrukcję, która pozwoli nam na to, żebyśmy mogli te wieszaki zamontować i z tych naszych stężeń wykorzystam te nogi, które stosowaliśmy, widzieliście je nieraz, więc myślę, że przyszedł czas, żeby je wykorzystać. Troszkę mi zmokły, bo akurat z rana popadał deszcz dzisiaj, no ale po prostu nic temu nie będzie, bo za czym będziemy już jeszcze wrzucać tą wełnę, to wszystko, to będziemy już mieć to wyschnięte. I teraz tak, zaznaczyłem sobie elementy tutaj, na których odległościach ma być, żeby to było równolegle do tej jętki naszej i poznaczyłem sobie kreseczki na wszystkich i będziemy robić naprzemiennie, czyli w ten sposób będziemy montować tą pierwszą, ona se tam może przestawać, natomiast następna przyjdzie do tej strony, tutaj zamontowana. Ważne, żeby to było w miarę w jednej linii, w zasadzie równolegle do tego tematu. Nawiercimy i wkręcimy śrubę. Tutaj zrobiłem sobie wcześniej podpory po to, że jak będziemy wkładać tą wełnę, żebyśmy doszli tutaj do góry, żeby po prostu nie robić tego centralnie poniżej, bo jakbym robił to centralnie na tych naszych jętkach, wyszłaby taka sytuacja, one są troszeczkę nawet dużo niższe od tych pozostałych i byłby problem. Więc dlatego podkładki zrobiłem tutaj w ten sposób i na to zostanie zamontowane nie do przerwania. To jest naprawdę twardy materiał, więc te nogi tutaj możemy wykorzystać. Wiadomo, że tutaj grzybki muszą być większe. Tam mamy, będą potrzebne niższe. Tutaj musimy kupić chyba 35 cm będę potrzebował, żeby to ogarnąć. I teraz tak, a propos grzybków. Kupiłem grzybki. <coughs> Ja sobie w zasadzie nie kupiłem tych grzybków, tylko wziąłem w hurtowni na wuzetkę, bo tak mam ustalone i kupiłem takie grzybki, taki temat, czyli jest to wieszak do poddaszy 350 Pro się to nazywa, firma, tam nie będę wymieniał, taki temat, czyli na tej samej zasadzie, troszkę inaczej skonstruowany niż ten zwykły grzybek, czyli ten nasz podstawowy, jakby wszystkim znany dobrze. I powiem Wam teraz tak, nie zwróciłem uwagi po prostu, jak żem przyjechał, sprawdzałem sobie wuzetkę. Powiem Wam tak, cena tego grzybka w tej hurtowni, którą biorę, wyszła mi 9,99 zł dokładnie za jedną sztukę. Za jedną sztukę. I powiem Wam, no trochę doznałem szoku, bo wziąłem ich 100, więc wyszło mi 999 zł i 90 groszy dokładnie za 100 sztuk. I <laughs> oczywiście idą do zwrotu, powiem Wam, no bo nie jestem idiotą, żeby po prostu przepłacać za taki temat, gdzie na Allegro sprawdzałem, czy tam na innych portalach gdzieś tam są one po 3 zł, tak? Więc choćbym chciał pójść w ten temat, ale kupimy jeszcze po prostu tańsze, zwykłe takie, tylko o długości 35 cm. Także tutaj po prostu jest temat do wyjaśnienia. Ale powiem Wam, doznałem troszeczkę szoku, jak zobaczyłem tą cenę.
jak to tam wygląda cenowo, no i troszkę mnie to załamało. No ale tak jak mówię, nie jest to jeszcze nic pokonanego, bo pójdą do zwrotu. Oczywiście ich nie wezmę od nich, a znajdziemy coś tańszego i tyle. No za 1000 zł to powiem Wam szczerze, mam praktycznie profile na te salony tutaj porobione, więc trzeba to też, moi drodzy, kalkulować. I kalkuluję to nieważne, czy robię dla kogoś, czy tak jak teraz robię dla siebie. Być może jest to jakiś super, hiper materiał, no ale nie uważam, żeby był jakiś tam warty z tej swojej ceny, tak? Nie wiem, czy to się różni tym, że jest po prostu szerszy, no nie mam pojęcia, ale pomijając to. Dobra, i zrobimy sobie właśnie w ten sposób ten temat. No a tutaj zobaczę, możemy dołożyć jeszcze jeden rząd, żeby podtrzymać tutaj tą końcówkę. Myślę, że tak zrobimy. Z racji tego, że tutaj nad oknem też będzie płyta przyklejana, ale jej będzie po prostu troszkę mało, więc myślę, że musimy tutaj może jeszcze jeden rząd dołożyć na grzybki, żeby było w tym miejscu przygotowane. I będziemy mieć tutaj troszeczkę zagęszczone, ale nic to nie szkodzi. Więcej troszkę roboty, ale myślę, że ta podpora tu się sprawdzi. Natomiast tutaj będzie sytuacja, tak jak Wam mówiłem, tu po całości polecą te profile zamontowane, a tutaj będzie jeszcze podparcie tą płytą gipsową i wsunięcie do profilu tego UD. Tutaj tak samo będzie wsunięte w ten profil UD, ale dla mnie ważniejsze jeszcze, żeby ta podpora jako płyta, jak zostanie przyklejona na ścianę, będzie to bardzo stabilne. Więc w ten sposób. Zresztą zobaczymy, może tutaj też odpuszczę, zobaczymy, jak to będzie, jak przywiozę profil, sprawdzę sobie, jak to tam wszystko wygląda. Na razie profili nie mam, ale jak sobie zwiozę profile, to wtedy będę po prostu myślał, co dalej z tym zrobić, czy jest sens po prostu dokładać tutaj jeszcze, czy na tym etapie tutaj zakończymy. Także tak to wygląda. Robię sobie te przetężenia, żebym miał do czego przywiesić ten wieszak, czyli on będzie montowany, oczywiście nie ten, ale coś tam innego w ten sposób. Czyli tutaj mamy miejsce, a my musimy się opuścić tutaj dość, dość nisko, więc w ten sposób będziemy musieli go zamontować. Oczywiście tak jak idą te wieszaki, czyli tu musimy zrobić sobie to co 52 cm, czyli żeby to szło w jednej linii. To wszystko chyba jest jasne, zrozumiałe, o co chodzi. Także lecę z tym tematem. No i potem skupimy się już tak stricte na grzybkach, żeby to wszystko poziomować. Dobra, pokażę Wam tutaj, o co chodzi, moi drodzy, czyli robię to na klasyczną mijankę, czyli jeden do wyznacznika przykręcony w tym miejscu do kreski, a drugi dochodzi do niego i przewiercam sobie tu od góry, żeby nie męczyć się z wkręcaniem tej śruby z jednej strony i z drugiej.
I tutaj na wkręty przykręcam po prostu tutaj do tej podpory, którą mamy już zainstalowaną wcześniej, więc możemy sobie w ten sposób z tym poradzić. To tam nam nic z tym nie porobi, bo ciśnienie idzie na dół, będzie to ciągło w dół, więc tutaj jakby jest to przygotowane, no tak jak być powinno, tak? No i dobra, i mamy zamontowane i teraz tutaj po prostu będzie montowany grzybek, czy z tej strony, czy z tej, zobaczymy, ale mam pewność, że złamać taką nogę jest po prostu ciężko, a ten ciężar tego stropu też tutaj sufitu nie będzie aż tak wielki, żeby się tym przejmować. Jest to wystarczające, nie muszę jakichś kantówek tutaj stosować, nie wiadomo jakich. To akurat mam na budowie, więc mogę to wykorzystać jako właśnie te przetężenia do mojego sufitu podwieszanego. Tutaj najprawdopodobniej już nic nie będzie. Zobaczymy, tak jak mówię, przywiozę profil, zobaczymy, jak to tam trzyma, ale widzicie, kołki są mocowane co drugą tą śrubę, więc jest to przyzwoicie, bardzo przyzwoicie przymocowane i tutaj nie ma jakiejś możliwości, żeby jak wstawimy profil w środek, tutaj to też służy jako podpora, więc tym może nie będziemy się aż tak przejmować. To, że odległość jest trochę nieprzepisowa, no to już tam, tak jak powiedziałem, robiliśmy już taki temat 8 lat temu i wiem, że na pewno nic się z tym nie dzieje, bo mam tam wgląd na tą robotę, więc tak to wygląda. No i jadę sobie tak do końca. Dobra, musimy teraz przenieść sobie, moi drodzy, ten rozmiar, czyli te co 52 cm mam w tym miejscu. No i akurat poszczęściło mi się, bo mam idealnie z tą podporą tutaj to wychodzi, więc stąd sobie już przeniosłem 52 w tym miejscu. Mam to zaznaczone z tej strony tutaj do kątownika i teraz już co 52 mogę sobie jechać w tamtą stronę, więc akurat tu mi się poszczęściło, bo tak przenieść to w powietrzu taki wymiar, no też to by było utrudnione. Coś byśmy wymyśleli na pewno, ale tu akurat jest sytuacja fajna, bo mogę sobie mierzyć od tego elementu 52 i to, co Wam ostatnio narysowałem, żeby po prostu nie leciało to zygzakiem, tylko w jednej linii. Więc tak to będziemy robić. I jeszcze oczywiście będzie to sprawdzone, czy to co trzecią gdzieś tam sznurkiem sobie przyciągnę, żeby zobaczyć, jak to wychodzi docelowo. Jeżeli będzie szło coś skorygować, to to skorygujemy na etapie właśnie teraz tych wieszaków, bo potem jak już byśmy to zostawili, to byłby problem. Dobra, jadę sobie z tym rozmierzaniem. Tutaj ta sama robota co tu było, czyli z tej strony, gdzie będziemy montować wieszak, robię sobie kreski.
do kątownika, czyli do pionu w ten sposób. Tak samo tu. No tutaj możemy na tej skośnej przymocować oczywiście te wieszaki dwa, no a tam będzie wsunięte w ten profil jednak i to w zupełności wystarczy. No i tyle. Dobra, rozrysowuję, no i weźmiemy się, rozstawimy laser i zrobimy sobie wypoziomowanie tego sufitu, czyli kuchnia, salon i przedpokój będą w jednym poziomie. Tutaj nie mamy jakichś, nie cuduję, robię proste sufity, zwykłe, proste. Zawsze powtarzam, że w prostocie siła. Nie bawię się już w jakieś tam wnęki na karnisze, jakieś pierdoły typu sufity podwieszane z jakimiś paskami LEDowymi, z racji tego, że to jest skupisko tylko syfu, kurzu i tyle. No, oduczyłem się już dawno tego, więc będzie szło wszystko na prosto zrobione. Tu potem jeszcze będziemy musieli zrobić wyłaz na górę, ale do tego dojdziemy. Natomiast te pomieszczenia tak samo będą robione na tym samym poziomie, bo mamy już te kreski przełożone, czyli od poziomu 0 ta sama wysokość, więc cały budynek będzie, po prostu sufity będą w jednej płaszczyźnie tutaj zrobione. No i tyle. Jeszcze nie wiem, jak z łazienką zrobimy, ale myślę, że trzeba będzie jeszcze elektrykę doprowadzić, bo mamy zrobione tylko na centralne światło, ale myślę, że halogenki tutaj zrobią lepszą robotę, więc tutaj jeszcze ta przeróbka zostanie zrobiona, no w zasadzie dołożone do tych kabli. Dodatkowo jeszcze zrobimy na halogenki, tak jak zrobiłem w kuchni, żeby jednak te doświetlenie tutaj tej łazienki było przyzwoite. Tutaj mamy przygotowane na 3 punkty. Myślę, że 3 oczka spokojnie wystarczą, żeby oświetlić tę przestrzeń. Tutaj też może zrobimy na 2 oczka w tym miejscu, żeby było w garderobie. No i tak to wygląda. Dobra, mamy to objechane, ale oczywiście nie może obejść się bez problemów, czyli mamy w tym miejscu, w jednym miejscu tutaj wychodzi nam wieszak centralnie tu. Czyli no nie jest możliwe zamontowanie tego wieszaka ze względu na tą kulawkę. I druga sytuacja jest tutaj, jest co prawda przy samym brzegu, ale szerokość wieszaka po prostu nie pozwoli nam na to, żeby przesunąć go w jednej linii, więc będziemy musieli zastosować rozwiązanie tego typu, że z jednej i z drugiej strony polecą wieszaki, tak samo tu, które będą jakby leciały obok siebie te profile. No tak muszę to rozwiązać z racji tego, że no nie mam możliwości innej tego zrobić. W dwóch punktach to tak wyszło, czyli ta strefa jest nie do przejścia i ta też jest nie do przejścia, w sensie takim, że nie możemy tego wieszaczka spuścić. Natomiast dołożymy po prostu po bokach, czyli będzie tutaj profil koło profila, w niczym to nie przeszkadza.
Ale gdzieś te podparcie tej płyty musi być zastosowane. Nawet jeżeli będzie sytuacja taka, moi drodzy, że profile, które montuję, te poboczne, czyli tu mamy tą naszą kulawkę i musimy zrobić jeden profil z tej strony i drugi profil z tej strony, one będą w odległości od siebie, myślę, nie dalej niż 10 cm, czyli szerokość maksymalna, ile nam pozwoli. Zaraz przy samym brzegu tutaj dołożymy wieszak, czyli jak mamy tą naszą kulawkę, to do brzegu zostanie przyłożony wieszak w ten sposób, żeby zminimalizować tą odległość. Więc będzie wieszak przy wieszaku i nawet jeżeli płyta, łączenie płyty wyjdzie nam w tym miejscu, to tutaj nam pozostanie około 2 cm luźnego elementu. Tak samo z tej strony maksymalnie 2 cm, więc myślę, że i tak tutaj nic się nie wydarzy na tym łączeniu. Także mogę zaryzykować. Tutaj będą łączenia po prostu nieoryginalne, tak? Czyli te cięte tak zwane, a tutaj będą łączenia fazowane, w tą stronę będą szły, czyli te oryginalne nasze wyprofilowane w płycie gipsowo-kartonowej. Natomiast tutaj będą łączenia nieoryginalne. Zaraz Wam to pokażę na płycie, jak to wyjdzie docelowo, tylko muszę ją znaleźć. Dobra, czyli będzie coś takiego zrobionego. Mamy te profile nasze 60 mm z jednej. Tutaj zostawiamy odstęp między jednym a drugim gdzieś w ten sposób. I podparcie tych naszych płyt będzie wyglądać w ten sposób, że one będą tutaj na tej końcóweczce troszeczkę będą miały luzu. Tu oczywiście zostanie to sfazowane z jednej, z drugiej strony. Zawsze tak robię, czyli fazuję łączenia nieoryginalne i łączenia nieoryginalne fazujemy za każdym razem, bez względu na to, czy mamy podparcie na profilu, czy tego podparcia nie mamy. Czyli robimy sobie faskę w ten sposób, gdzieś tam nożykiem, oczywiście ostrym, z jednej i z drugiej strony na płycie, czyli fazujemy tą naszą płytę oczywiście po całości, czyli na całej szerokości podparcia, czyli 120 cm jak ma płyta, to tak zostanie to sfazowane. No i w ten sposób zostanie to tutaj przymocowane. Nie musi to być piękna faza, ważne, żeby ta faza po prostu była zastosowana. To zostanie, wystarczy zwilżyć wodą delikatnie lub zagruntować, my to zawsze gruntujemy. No i tu zostanie wypełnione masą konstrukcyjną typu Vario albo Uniflot. Myślę, że Uniflotem albo Vario to są najbardziej dwie popularne masy, które stosujemy do tego tematu. Czyli to jest tak zwane szpachlowanie potem płyt gipsowo-kartonowych. Zostanie to wypełnione masą dedykowaną do takich tematów i potem na to dopiero przyjdzie taśma papierowa na Premium Light. No i tyle. I potem Q3. No i zobaczymy, jak to wyjdzie z tym wyprowadzeniem pod malowanie. Czy to się uda, czy trzeba będzie po całości szpachlować. Do tego dojdziemy, jeszcze trochę roboty jest, ale tak jak mówię, to też świat się nie wali, będzie podparcie na płycie, więc możemy takie rozwiązanie też tutaj zastosować.
Dobra, rozstawiłem sobie laser, ustawiłem go na tą wysokość, jaką potrzebuję i teraz samo poziomowanie tych grzybków, w zasadzie sufitu, nie grzybków, żeby sufit był w jednej linii, w jednej płaszczyźnie. Można by było używać tarczki przy wieszakach obrotowych, natomiast tutaj przy tych wieszakach po prostu korzystniej jest zrobić to bezpośrednio. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Zamontujemy ten jeden wieszak i tutaj od razu widać, po co były te nasze kreski, czyli montuję go w ten sposób, że zjeżdżam nim na dół do momentu, widzicie, aż pokaże mi się ta wiązka lasera, czyli wyczekuję taki moment po prostu, żeby to było, tylko żeby się pokazało. Tak samo mam przy profilu, więc pokazuje mi się, spokojnie wystarczy. No i tutaj mamy tą kierunkowość naszą, żeby ten wieszak był zamocowany w jednej linii. Na oko mogłoby się zdarzyć, że będzie w ten sposób zamocowany, nawet jakbyśmy to wymierzyli, nie ma nad tym kontroli. Natomiast dzięki temu, że kątownikiem sobie zrobiłem te kreski pionowe, mamy tutaj ułatwioną robotę. No i sam montaż wystarczy przytrzymać i zaczynam od fasolki, czyli w tą fasolkę wkręcam jeden wkręt. Możemy sobie skontrolować, jest ok, widać wiązkę. No i możemy uzupełnić drugi wkręt u góry. Tu korekta, żeby ta kreska była w osi tych dziurek tutaj naszych i drugi wkręt. Muszę wkręty przywieźć inne troszeczkę. Widzicie, jak ucieknie, bo też się zdarzy. Ale tutaj do prezentacji myślę, że nic takiego się nie dzieje. No to mamy jeszcze tutaj możliwość wkręcenia tego. Dobra, i okej, mamy wieszak zamontowany i w zasadzie nic więcej tutaj nie potrzebujemy. Czemu taka opcja na wieszaki, moi drodzy? Z racji tego, że montaż tej wełny potem jest tutaj najprostszy, bo w zasadzie tylko nabijemy sobie wełnę na wieszak, nie ma przeszkody. Gdybyśmy robili to na wieszakach obrotowych, mamy troszeczkę za mało miejsca tutaj, ale musimy wiedzieć, że ten korpus, który tutaj montujemy potem do góry, no jest problematyczny. Szłoby to robić, montować wieszaki gdzieś do góry, tam robić długie pręty, ale po co, no głupota. Więc tutaj zastosujemy takie rozwiązanie typowe, tak jak się robi poddasza. Tak jak Wam mówię, moje zdanie jest takie, że to wytrzyma, rozwiązanie pewne, sprawdzone, więc w ten sposób mogę sobie montować tutaj te grzybki, które mam. Natomiast tu muszę dokupić te dłuższe, co Wam pokazywałem, wymienić po prostu na inny model.
No i tyle. No i potem zrobimy kontrolę, czy to mamy faktycznie w tej jednej linii wszystko. No i tak, taki proces dzisiaj będę tutaj wykonywał. Jest co robić, więc po prostu pokazałem Wam na jednym elemencie, no i każdy następny analogicznie do tego trzeba powtarzać. Troszeczkę graczka taka, ale jak tu się przyłożycie, to macie pewność, że macie ten sufit równiutko i tutaj żadnego poziomowania już więcej nie ma. Nie ma po prostu potrzeby. Dobra, zamocowałem sobie 6 grzybków, czyli tu gdzie mam przymocowane, zaraz robię kontrolę, moi drodzy. To jest też ważne, żeby sobie posprawdzać, czy mamy ten laser dobrze ustawiony, czy źle. Żebyśmy wszystko mieli w jasności. Czyli łata jest jakby najlepszym wyznacznikiem naszym. Mamy idealny poziom, więc jest wszystko ok. Tutaj ma pół milimetra luzu, ale to, tak jak mówię, nic się tym nie przejmujcie, bo żeby zrobić to jak szyba, no jest to niemożliwe, bo to robimy po prostu do wiązki lasera i to są już takie niuanse naprawdę, że nie ma się co tym przejmować. Widzicie, jest poziom idealny. No i druga sprawa jeszcze ważna, żeby po prostu zmierzyć sobie tutaj w tym miejscu, czy ładnie nam pasuje z profilem. Czyli jak przyłożymy, mamy podparcie na profilu, widzicie, także idealnie jak wsadzimy profil do środka, to będzie wszystko grało. Także tak to wygląda. No i możemy na spokojnie lecieć z całym sufitem, czyli wygrzybkować to, co mamy do wygrzybkowania. Te płaszczyzny tu, to co mówiłem, kuchnia, salon i przedpokój z jednej formy leci, czyli z tego jednego pomiaru. Następne oczywiście też będą na tym samym poziomie robione, ale już tam będzie indywidualnie każde pomieszczenie robione. Tutaj mamy tą jedność, którą musimy zespoić do kupy. No i biorę się, troszkę mnie to roboty czeka i działamy. Dobra, pokażę Wam teraz jeszcze jeden temat, moi drodzy, jak ogarnąć te grzybki, jak laser mamy z tej strony, czyli te mierzenie, nie widzimy tej wiązki tutaj dokładnie. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Czyli jak mierzymy tutaj sobie z tej strony, przykładam grzybka w tym miejscu, to mamy tą wiązkę, ją tu po prostu widać, tak? Przesuwa się nam, jest widoczna. Natomiast z tej strony, jak się obrócę tutaj, jest to niewidoczne, czyli możemy sobie szukać tej wiązki do samego dołu i jej tu po prostu nie znajdziemy. Ale można wykorzystać obojętnie co, czy rękę. Ja robię to w ten sposób, czyli przygotowuję sobie w tym miejscu, gdzie mam mieć, tu mam wiązkę pokazaną na ręce i teraz wystarczy mi w środku tej fasolki tutaj, czyli to, co Wam mówiłem, wkręcam sobie wkręta.
I szczuciem, czyli delikatnie tak, żeby on był już w miarę sztywny, ale żeby nie był jeszcze tak na fest. I przykładam sobie teraz miarę. Widzicie, i do miary mogę sobie tutaj regulować już ten mój poziom właściwy, czyli tutaj ta wiązka z boku mi się pokazuje. Ja to widzę dokładnie, że jest akurat w idealnym miejscu. No i teraz wystarczy wkręcić tutaj dwa wkręty. Czyli robię w ten sposób, robię na tych czarnych 3,5 do drewna. Nie zmieniałem tych wkrętów. Tak samo zrobię robotę i kręcę to w tych dwóch miejscach. Dodatkowo już mamy usztywnienie i jeszcze jeden pod spodem, czyli trzy wkręty docelowo trzymią mi ten grzybek i jest ok. Czyli takie rozwiązanie, jak mamy laser z tej strony. Czemu nie ustawiłem sobie go na przykład tu w środku i tak bym miał tam następny, też mam z tamtej strony poznaczony. Zawsze znaczę sobie tam, gdzie mi łatwiej będzie pracować, czyli nie przeszkadzają mi te kulawki tutaj, natomiast tego grzybka i tak bym nie zamontował, tak, bo on wychodzi tutaj w naszej kulawce, więc nie miałbym możliwości z tamtej strony go przyczepić. Tu musi zostać zrobione te przesunięcie, o którym Wam mówiłem, no i tak to wygląda. Czyli taka podpowiedź, jak sobie z tym poradzić. Widzicie, mamy to, jak popatrzymy w tym miejscu, ja robię tak, żeby ten laser delikatnie mi się pokazał, czyli tu jest to samo, ta sama sytuacja, że jakbyśmy mieli ten laser z drugiej strony, to widzicie, mamy już minimalną wiązkę, po prostu ona by się pokazała mi na tym grzybku. Także to jest wszystko do wyczucia, do ogarnięcia, żeby to sobie poradzić też, nawet jak laser jest po przeciwnej stronie. Natomiast z tej strony to już Wam pokazywałem, czyli przykładamy sobie mniej więcej tutaj, no i w tej fasolce, czyli w tym naszym jajowatym otworze wkręcam pierwszy wkręt regulacyjny, żebym miał po prostu kontrolę pod tym, nad tym i wystarczy, że sobie przycisnę na środku, nie muszę tego nawet trzymać. Już mam wkręt pod kontrolą i teraz tylko, tak jak mówię, pokaże mi się tylko leciutko wiązka, okręcam, no i wkręcam dodatkowo te dwa wkręty. I to, co mówiłem, staram się, żeby ta kreska moja narysowana była w osi tych dziurek tutaj w środku. Wtedy mamy tą pewność, że ten grzybek jest w powietrzu, w pionie, nie jest przekoszony gdzieś tam po skosie i ułatwi Wam to robotę na pewno. Tutaj nie ma opcji pośpiechu przy tym. Tu trzeba, im bardziej się tu przyłożycie do tego tematu, no tym macie równiejszy sufit i nawet nie ma o czym gadać.
Dobra, mamy gotowe, moi drodzy. Nie udało mi się załatwić jeszcze tych długich grzybków tutaj, ale kwestia czasu i to domontuję. Wszystko mamy tutaj zrobione. I teraz tak, tutaj przez te przeskoki, które mieliśmy, czekajcie, może z tej strony Wam to spróbuję pokazać. Czyli mamy ten nasz grzybek co 52 cm w tym miejscu. Tu idzie dotąd, tutaj natomiast jest 40 cm, bo wyszłoby po prostu za daleko. Przesunięty został w tą stronę i kontynuacja jego jest tu. Natomiast tutaj jest zaś następny co 52 cm. Tutaj mamy już to zachowane tak, jak być powinno. Tutaj musieliśmy dołożyć przy ścianie, no i tutaj dołożyłem też jeden rząd przy tej ścianie tutaj z racji tego, że nie będziemy mogli wsunąć profila w UDK, tego profila CD w UD, więc dlatego zostało to tak rozwiązane tutaj, profil przy profilu będzie. No i tutaj też było z przesunięciem, czyli jak mi się zrobiło w tym miejscu 52 ponad ścianą, no to po prostu przesunąłem to. Ja patrzę zakończyć te pomieszczenie, tak? Czyli tutaj jakby to wszystko mamy gotowe i udało mi się ogarnąć dwa profile na szybko. Chcę Wam pokazać, czyli w ten sposób tu jest zakończony temat, tak samo jak z tej strony, czyli te grzybki są na tej odległości, co są. Jest wstawiony ten profil na razie w ten sposób, znaczy na razie, no on tak będzie docelowo też wisiał i z lekkim luzem tutaj, żeby miał luz dobry do centymetra, tak pół centymetra minimum. <coughs> I ten udek służy nam jako podpora ta krańcowa. Tutaj już nic nie będę dokładał z racji tego, że wiemy dobrze, zaraz Wam pokażę, jak to będzie zakończone. Ktoś, kto nie oglądał wcześniej, to będzie wiedział, o co chodzi. Dobra, pokażę Wam, jak to będzie wyglądać finalnie już po wełnie, po tych tematach. Możemy nawet przykręcić tutaj też tą płytę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Czyli płyta będzie kręcona tylko i wyłącznie do profila CD. Czyli w ten sposób będzie przykręcona płyta. Tutaj do tego profila nie kręcimy. Nie kręcimy tutaj wkrętów. To musi być luźna konstrukcja zrobiona. I kolejna płyta, która przyjdzie, będzie przyklejana na placki na ścianę i dociśniemy ją tutaj. Mamy nad tym kontrolę, możemy ją docisnąć po prostu tak, bez fazowania. Tutaj już nie musimy tego fazować. Płyta, płyta. Jak ją przykleimy do ściany w ten sposób, to będziemy mieć już tutaj te skrajne dodatkowe jakby podparcie, więc dlatego rezygnuję już tutaj z tego grzybka. No i tutaj łączenie papier, papier. To co Wam mówiłem, spokojnie wystarczy. I ta sama sytuacja będzie z tamtej strony. Natomiast jeżeli chodzi o ten przedpokój, moi drodzy, to trzeba wiedzieć o tym, że Profile mamy montowane w ten sposób wzdłuż, tak? Jeżeli montuję wzdłuż profile co 52 cm, płyta wskakuje mi naprzemiennie, czyli krzyżowo. Jeżeli profil idzie równolegle z tą ścianą, to płyta idzie w tą stronę równolegle z tą ścianą. Także do tego dojdziemy jeszcze. Oczywiście będę Wam to wszystko tutaj chciał dobrze pokazać. <clears throat> Natomiast tutaj, gdybyśmy zostawili ten profil tak daleko jak to, no jest to za daleka odległość, żeby po prostu pozwolić sobie na to, żeby to zostawić, z racji tego, że nie możemy wsunąć profila tutaj do tego UDK, nie ma takiej możliwości. On będzie tylko mocowany po prostu do tego wieszaka, dlatego dołożony został ten tutaj dodatkowy, żebyśmy mieli możliwość przykręcenia go tutaj do UDK. Nie kręcimy. Pamiętajcie o tym, że do tego UDK nie kręcimy wkrętów. To nie jest do przykręcania wkrętów, bo zrobicie konstrukcję sztywną, która potem będzie Wam rwać na wszystkie strony. Musi to być luźno, prasować wszystko i tyle. No i kolejny etap będzie wkładanie wełny. No najgorsza robota, powiem Wam, z tego całego tutaj ambarasu, ale mam taki strój do malowania. Myślę, że się opancerzę, gdzieś tam jakąś maskę na gębę, żeby po prostu wszystko grało, a jak nie, to trzeba kupić jakiś, nie wiem, sadomaso, taki lateksowy strój i pozapinać zamkami i myślę, że to zrobi robotę. By była <laughs> ciekawa sytuacja, jakby ktoś w takim stroju wyskoczył wkładać wełnę. Dobra, tak to wygląda, tak to zostawiam. Następny etap przyjadę, potem będę już pomału montował sobie tutaj te, co mam wygrzybkowane. Będę montował wełnę i zamykał pomieszczenia po pomieszczeniu. Dlatego robię od tego pomieszczenia, bo potem jak wjadą mi płyty, to tutaj tędy po prostu będą transportowane i zostaną tutaj poukładane na podłodze, więc wolę już to mieć wszystko tutaj przygotowane na tip-top, łącznie z wełną, łącznie z folią i z profilami, znaczy profilami, folią i tylko przygotowane pod płytowanie. Tak to wygląda. Tyle na dzisiaj. Miejcie się. Do następnego.